Cześć wszystkim! Dziś omówimy 11 sygnałów ostrzegawczych raka trzustki. Choroby, którą często nazywa się chorobą cichą, ponieważ może rozwijać się niezauważenie aż do zaawansowanego stadium. Strasznie to brzmi, ale zwracanie uwagi na te sygnały może odmienić sytuację. Zwróć szczególną uwagę, ponieważ omówimy również trzy dość rzadkie objawy, o których większość ludzi nawet nie podejrzewa, że mogą być związane z rakiem trzustki. Zrozumienie subtelnych, a czasem dziwnych manifestacji tej choroby pozwoli Ci działać wcześniej i potencjalnie poprawić wyniki leczenia. Przejdźmy bezpośrednio do znaków i symptomów, które musisz poznać. Pierwszy – swędzenie skóry. Zaczynamy od objawu, który często zaskakuje ludzi – uporczywego, niewytłumaczalnego swędzenia. Może nie wydawać Ci się, że drapanie ramion lub nóg to poważny problem. Być może przypisujesz to suchości skóry lub reakcji alergicznej. Jednak w kontekście raka trzustki może to być jedna z pierwszych wskazówek. Nowotwory trzustki mogą blokować przewody żółciowe, uniemożliwiając przepływ żółci do jelit, co powoduje nagromadzenie bilirubiny, żółtawej substancji produkowanej przez organizm podczas rozpadu czerwonych krwinek. Normalnie bilirubina jest przetwarzana przez wątrobę i usuwana z organizmu wraz z żółcią, ale jeśli rosnący guz zakłóca ten proces, bilirubina może gromadzić się we krwi. Kiedy nadmiar bilirubiny odkłada się w tkankach, szczególnie w skórze, może powodować uporczywe swędzenie, opisywane przez wielu pacjentów jako głębokie i nieustające, nieustępujące nawet przy stosowaniu kremów przeciwświądowych czy tradycyjnych antyhistaminików. Co ciekawe, intensywne swędzenie może pojawić się, zanim zauważysz klasyczne żółtawe zabarwienie skóry lub oczu, żółtaczkę. Może rozprzestrzeniać się na całe ciało, choć czasami jest bardziej nasilone na dłoniach lub podeszwach stóp. Jeśli masz uporczywe swędzenie, które nie reaguje na standardowe leczenie i towarzyszy mu żółtawy odcień skóry lub oczu, nie ignoruj tego. Może to być sygnał, który warto zbadać. Drugi, niewyjaśniony obrzęk. Wszyscy czasem czujemy się spuchnięci, może po obfitym posiłku lub gdy zjedliśmy coś, co nie służyło naszemu organizmowi. Ale jeśli zauważysz uporczywy, niekomfortowy obrzęk brzucha, który nie ustępuje niezależnie od diety, może to wskazywać na problem, taki jak rak trzustki. Nowotwory trzustki mogą zakłócać trawienie i blokować normalny przepływ pokarmu oraz płynów przez przewód pokarmowy, a czasem wywierać nacisk na pobliskie narządy, takie jak żołądek lub jelita, powodując uczucie sytości już po kilku kęsach. Z czasem to ciągłe uczucie sytości może prowadzić do utraty wagi i niedoborów żywieniowych.
Jeszcze bardziej niepokojące jest wystąpienie ascites, czyli nagromadzenie płynu w jamie brzusznej, które może powstać, gdy komórki nowotworowe rozprzestrzeniają się na wyściółkę jamy brzusznej, otrzewną, lub gdy guz blokuje normalny przepływ krwi i drenaż limfatyczny. Ascites często powoduje, że brzuch wydaje się widocznie spuchnięty i może wywoływać nudności, trudności w oddychaniu lub uczucie ciężkości w dolnej części brzucha. W przeciwieństwie do zwykłego obrzęku, który może ustąpić po zastosowaniu leków dostępnych bez recepty, ten rodzaj wzdęcia zazwyczaj nie reaguje na podstawowe leczenie. Trzeci. Ból w dolnej części pleców. Ból lędźwiowy jest powszechnym objawem, który często przypisujemy złej postawie, niewłaściwemu materacowi, intensywnym ćwiczeniom lub długotrwałemu siedzeniu przy biurku. Jeśli jednak odczuwasz głęboki, przeszywający ból, różniący się od zwykłego napięcia mięśniowego i nieustępujący po odpoczynku, rozciąganiu lub przyjmowaniu standardowych leków przeciwbólowych, może to być coś poważniejszego. Trzustka znajduje się głęboko w jamie brzusznej, blisko kręgosłupa. Jeśli guz rośnie, może wywierać nacisk na nerwy, zwłaszcza na splot trzewny unerwiający górną część brzucha. Ten nacisk powoduje tępy, uporczywy ból, który często promieniuje do dolnej części pleców i nasila się po posiłkach lub w pozycji leżącej. Ból ten nie ustępuje tradycyjnymi metodami, takimi jak masaże czy ciepłe okłady. I może być jeszcze bardziej nasilony, gdy nowotwór przenika do kości, wywierając dodatkowy nacisk na nerwy. Czwarty. Depresja lub nagłe zmiany nastroju. Może się to wydawać zaskakujące, ale nagła depresja, silny lęk lub uczucie rozpaczy, które pojawiają się na kilka miesięcy przed wystąpieniem innych fizycznych symptomów, mogą być sygnałem ostrzegawczym. Choć zwykle przypisujemy depresję trudnościom życiowym lub problemom zdrowia psychicznego, wiele osób z rakiem trzustki doświadcza głębokiego smutku, intensywnej lękliwości lub rozpaczy. Eksperci uważają, że związki chemiczne i cząsteczki zapalne, cytokiny, uwalniane przez guz mogą zakłócać normalne funkcjonowanie mózgu, wpływając na nastrój. Ponadto trzustka odgrywa kluczową rolę w regulacji hormonów, takich jak insulina i glukagon, co może również wpływać na stan emocjonalny. Jeśli zauważysz nagłe zmiany nastroju, zwłaszcza w połączeniu z utratą wagi, bólem brzucha lub przewlekłym zmęczeniem, koniecznie skonsultuj się z lekarzem. Piąty. Nietypowe zmiany w odczuwaniu smaku. Czy zdarzyło ci się, że twoje ulubione danie nagle zaczęło smakować inaczej lub wyczuwasz dziwny, metaliczny posmak? Nagłe zmiany w preferencjach smakowych, pojawienie się gorzkich, metalicznych lub po prostu dziwnych smaków mogą wskazywać na problemy trzustkowe.
Jedna z teorii sugeruje, że guz oraz towarzysząca mu reakcja zapalna mogą zmieniać równowagę hormonów i cytokin, wpływając tym samym na sposób, w jaki mózg interpretuje smak. Ponadto zaburzenia w rozkładzie składników odżywczych przez trzustkę mogą powodować, że niektóre związki gromadzą się we krwi i oddziałują na kubki smakowe. Pacjenci z rakiem trzustki często zauważają, że jedzenie, które kiedyś sprawiało im przyjemność, przestaje smakować. Szczególnie potrawy o intensywnym smaku, jak kawa, mięso czy dania pikantne. Ta awersja do jedzenia może prowadzić do utraty apetytu, niezamierzonej utraty wagi oraz niedoborów żywieniowych. Szósty. Nawracające, niewyjaśnione gorączki. Może się wydawać, że to tylko zwykłe przeziębienie czy infekcja, ale nawracające gorączki, które pojawiają się i znikają bez wyraźnej infekcji lub utrzymujące się niskie podwyższone temperatury, mogą być sygnałem poważniejszego problemu, w tym raka trzustki. Nowotwory mogą wywoływać reakcję zapalną, uwalniając cytokiny, które podnoszą temperaturę ciała, nawet jeśli nie występuje infekcja bakteryjna lub wirusowa. Dodatkowo przewlekłe problemy trawienne i niedożywienie mogą osłabiać układ odpornościowy, powodując częstsze infekcje. Jeśli doświadczasz cyklicznych gorączek i nawracających infekcji bez oczywistej przyczyny, warto skonsultować się z lekarzem. Siódmy. Obrzęk nóg, szczególnie jednostronny. Choć może się wydawać, że obrzęk nóg nie ma związku z problemami brzusznymi, w rzeczywistości może być bardzo istotnym sygnałem. Obrzęk jednej nogi może sugerować głęboko zakrzepicę żylną, TVP. Pacjenci z rakiem trzustki są bardziej narażeni na zakrzepy, ponieważ choroba ta wpływa na krzepliwość krwi. Nowotwory trzustki mogą uwalniać czynniki krzepnięcia, a także naciskać na pobliskie naczynia, co utrudnia normalny przepływ krwi. Skutkiem tego może być powstanie zakrzepu objawiającego się obrzękiem, uczuciem ciepła, zaczerwienieniem lub ostrym bólem w łydce lub udzie. Jeśli zauważysz nagły, niewyjaśniony obrzęk jednej nogi, zwłaszcza jeśli towarzyszy mu ból lub uczucie ciepła, niezwłocznie skontaktuj się z lekarzem, ponieważ oderwanie się zakrzepu i jego przemieszczenie do płuc, zatorowość płucna, może być śmiertelne. Ósmy. Trudności w przełykaniu, dysfagia. Choć może się wydawać, że rak trzustki nie ma związku z przełykaniem, bliskość trzustki do żołądka sprawia, że guz rosnący lub przerzut do pobliskich węzłów chłonnych może naciskać na przełyk z zewnątrz, zmniejszając jego elastyczność i powodując zwężenie. W efekcie jedzenie lub picie staje się utrudnione, a pokarmy stałe mogą utkwić, co prowadzi do bólu, dyskomfortu, utraty wagi oraz odwodnienia. Jeśli doświadczasz kaszlu, uczucia dławiącego się lub trudności w przełykaniu, koniecznie skonsultuj się z lekarzem. Dziewiąty.
Ból brzucha. Ból, który początkowo może być łagodny, ale z czasem staje się uporczywy, nasila się i promieniuje do pleców. Może wskazywać na poważniejsze problemy niż zwykła niestrawność. Ból ten często nasila się po posiłkach lub podczas leżenia, gdy guz przesuwa się lub wywiera nacisk na pobliskie narządy i nerwy. Dodatkowo pojawienie się żółtawego zabarwienia skóry lub białek oczu, żółtaczka, w połączeniu z bólem brzucha jest silnym sygnałem blokady w układzie żółciowym. Jeśli doświadczasz takiego bólu, niezwłocznie skonsultuj się z lekarzem. 10. Nudności i wymioty. Choć nudności i wymioty mogą mieć wiele przyczyn, gdy pojawiają się stale, bez wyraźnej przyczyny, mogą być kolejnym sygnałem nieprawidłowego funkcjonowania układu trawiennego, w tym trzustki. Guz rosnący w trzustce może zakłócać prawidłowe funkcjonowanie żołądka i jelit, co prowadzi do nudności nawet po niewielkim posiłku, a następnie do wymiotów. Powtarzające się wymioty mogą skutkować odwodnieniem, zaburzeniami elektrolitowymi i utratą wagi, co dodatkowo pogarsza stan zdrowia, jeśli nie zostanie odpowiednio leczone. 11. Zmiany w stolcu. Na koniec warto zwrócić uwagę na zmiany w wyglądzie stolca. Jeśli zauważysz, że twój stolec stał się niezwykle blady, tłusty lub ma bardzo nieprzyjemny zapach, może to świadczyć o problemach z trzustką. Trzustka wytwarza enzymy niezbędne do trawienia tłuszczów. Jeśli guz zakłóca ich produkcję lub blokuje przewody, przez które te enzymy są transportowane, tłuszcze nie są prawidłowo rozkładane. Powoduje to stan zwany steatorrheą, w którym stolec zawiera nadmierną ilość tłuszczu i przybiera blady, tłusty wygląd oraz intensywny, nieprzyjemny zapach. Podsumowując, oto 11 sygnałów ostrzegawczych raka trzustki. Niektóre, takie jak uporczywe swędzenie czy nagłe zmiany nastroju, mogą na pierwszy rzut oka wydawać się niezwiązane z rakiem trzustki. Ale pamiętaj, że trzustka wpływa na wiele funkcji organizmu, a te objawy mogą pojawić się w bardzo niespodziewany sposób. Jeśli ty lub ktoś bliski doświadcza kombinacji tych symptomów, szczególnie jeśli są uporczywe i niewyjaśnione, nie ignoruj ich. Skontaktuj się z lekarzem w celu dokładnej oceny. Wczesne wykrycie jest kluczowe, a czasami zauważenie, że coś jest nie tak z twoim organizmem, może być pierwszym krokiem do interwencji, która może uratować życie. Jeśli uważasz, że ten materiał jest pomocny, kliknij lubię to i rozważ subskrypcję, abyśmy mogli nadal dzielić się ważnymi informacjami o zdrowiu. Pamiętaj, wiedza to potęga, gdy chodzi o zdrowie. Dbaj o siebie.